Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Jak możecie zobaczyć, znajdujemy się w pięknych lasach w województwie małopolskim, powiat tarnowskim. Piękne lasy mieszane, no z przewagą drzew iglastych to na pewno. Chociaż zależy w którym miejscu. Tutaj mamy taki młodostan brzozek, no ale tam za chwileczkę sobie pójdziemy, poszukamy kozaczków. Mamy piękną słoneczną niedzielę, godziny popołudniowe. Mam koszyk, bo tak sobie stwierdziłem, że pójdę sprawdzić, co, co w, las, w lasach piszczy po ostatnich grzybobraniach. Jak wiemy, ostatnio jest wysyp prawdziweczków, ale co z tym idzie, jest tak samo dużo grzybiarzy. Ostatnio spotkałem ich bardzo dużo, około dziesięciu w różnych miejscach, więc grzybiarzy jest sporo. Ale dzisiaj jeszcze żadnego autka przy lesie nie widzę. Może wszyscy w sobotę sobie pozbierali, niedzielę odpuścili, a ja ruszam tutaj do lasku, zobaczymy, czy uda coś się nazbierać. Widzimy się za chwileczkę. Ledwo co do lasku weszliśmy. Jak widzimy, mamy tutaj pola uprawne. trzy metry w lesie, może cztery. I już pierwszy prawdziweczek. Sami spójrzcie, jaka piękna sztuka. Kawał prawdziweczka rośnie sobie tutaj pod drzewkiem. Ale ja go nie będę zrywał, bo jak wiecie, nie jestem fanem takich starszych grzybków. Wolę je zostawić tutaj, żeby sobie do starości dożyły, jak najbardziej się rozsiały. Wolę młodsze okazy, a już widzę, że tutaj ma tunele po czerwiu, więc zostawiamy go w spokoju. No ale sami spójrzcie, początek lasu, w teorii ludzie najbardziej tędy wchodzą, powinni, powinni go od razu znaleźć, ale on się jakoś tak ukrył, że nikt go nie znalazł. I możecie go teraz widzieć na nagraniu. No piękna sztuka. Zostawiamy ją w spokoju. Ruszamy dalej. Przed nami przepiękny prawdziweczek. Zaraz okaże się, czy jest zdrowy. No jak widzimy, troszeczkę objedzony przez ślimaka, no ale piękny okaz. Muszę, musicie mi uwierzyć na słowo, twarda noga, naprawdę. Więc nie powinien być zaczerwiony. No przepiękny okaz. Co wam muszę powiedzieć, to, to tak wam powiem, że obok lasu, wiadomo, do słoneczka jest naprawdę ciepło, bardzo ciepło, ale jak już człowiek wejdzie do lasu, to naprawdę jest w stanie sobie oddychnąć, bo jest chłodniej, dużo chłodniej. Te promienie słońca nie padają tutaj. No i jest przyjemnie w lesie, więc samo dojście do lasu może zmęczyć, ale już takie okazy wynagradzają to, a w lesie jest przyjemnie. Więc idziemy dalej, szukamy prawdziweczków. Przed nami kolejne piękniusie prawdziweczki.
Sami spójrzcie, jaki grubasek. Tu mamy kolejnego. No jak widzimy, ściółka dalej taka wilgotna, fajnie, fajnie. Szybko nie wysycha przez te takie upały. Ale trzeba przyznać, że w nocy jest dosyć chłodno. Mgła, rosa, więc to wszystko też oddziałuje na to, że tak szybko nie wysycha. No i dalej można znajdować takie piękne sztuki. Chwileczkę chodzę dopiero, a już coś udało się znaleźć nam. I tak wam powiem, że myślałem, że może grzybiarze wszystko wyzbierają wczoraj, bo tyle aut stało przy lasach. Ale, ale jestem zaskoczony. Udaje się znajdować grzybki, no nie takie maluśkie. Nie, tam jest chyba gołąbek, więc odpuszczamy. Nie takie maluśkie. Piękne prawdziweczki, więc nic, tylko się cieszyć i zbierać. Ruszamy dalej. Jak widzicie, kilka podgrzybków jeszcze wskoczyło. Całkiem zdrowe są, jeden kozaczek. A tutaj na samym środku drogi piękne dwa bliźniaki. Sami spójrzcie. Przykryte delikatnie. Patrzcie, jaki mają schemat. Wyrasta mu z głowy, z kapelusza można powiedzieć. Śmiesznie to wygląda, naprawdę fajne, fajne okazy. Twarde, widać. Mogą być zdrowe, za chwileczkę sobie je obkroimy. No ale sami spójrzcie, jak to wygląda. Z samego kapelusza mu wyrasta. Dźwiga go na swojej głowie. Piękne sztuki. Ruszamy dalej. Nie wiem, czy już go widzicie, ale tam pomiędzy listkowiem skrywa się kolejny prawdziweczek. Sami spójrzcie. Tego akurat z daleka widać. Gruba biała nóżka. Nie sposób jej przegapić. Mały kapelusik. O, niestety nóżka widzimy obgnita, bo chyba nie robaczywa. Za chwilę go obkroję, to zobaczymy, jak to wygląda. No ale jest kolejny do kolekcji. Tu jeszcze wcześniej znalazłem jednego, więc koszyczek powoli się zapełnia. Mam nadzieję, że uda się go dopełnić. Ja ruszę dalej. Moi drodzy, kolejny piękny prawdziweczek.
Przepiękna sztuka. Sami spójrzcie, jaki ładny. Troszeczkę obgryziony, ale nie widzę tuneli czerwiu, więc powinien być ok. Tu mamy taką dróżkę. Chwilkę wcześniej właśnie znalazłem, można powiedzieć, prawie jego odbicie. Prawie taki sam prawdziweczek. A tutaj widzę jeszcze jednego maluszka. Maluszek taki piękny, kolejny do kolekcji. Więc już powoli zaczyna jakoś ta ubijaneczka, ubijaneczka, koszyczek wyglądać. Kolejne trzy wpadają. Jeszcze jakiś kawałeczek lasu mam do przejścia. Las jest naprawdę przezbierany przez tych grzybiarzy wczorajszych. Jednak sobota to jest naprawdę taki atak na, na grzyby, na las. Dzisiaj spotkałem tylko jednego grzybiarza jak na razie, więc nie jest źle. Jeszcze jakieś prawdziweczki ocalały, więc bardzo się cieszę. Szukam dalej. Widzimy się za chwileczkę. Przed nami chyba jak na razie najpiękniejszy prawdziweczek dzisiejszego grzybobrania. Między gałązkami sobie rośnie. Praktycznie mało co objedzony. Twarda noga. Zapowiada się bardzo fajnie. Jak słyszymy ciągnik w oddali. Ktoś tu niedaleko chyba trawkę sobie kosi. No piękna sztuka. Mam nadzieję, że będzie miał tutaj swoich braci i sobie za chwileczkę ich poszukamy. Ruszamy w górkę. Moi drodzy, nadszedł czas na podsumowanie. Im bliżej wyjścia, tym mniej grzybków się trafiało niestety. No na pewno dlatego, że tu jest niedaleko droga i początek lasu jest taki, że każdy sobie stanie, wejdzie kawałeczek, zbierze to co na początku, dalej już nie idzie i wraca. I masz dlatego tutaj początek lasu troszkę mniej grzybowy, ale i tak udało się dzisiaj nazbierać kilka ładnych sztuk. No sami spójrzcie, jaki, jaki piękny prawdziweczek. No piękne okazy. Troszkę siteczek tutaj, parę podgrzybków, więc nie jest źle. Myślę, że niedzielne popołudnie fajnie spożytkowane. Można było sobie poleżeć w domu, ale po co? Lepiej sobie pooddychać świeżym powietrzem, poodpoczywać. Jak widzimy, chmurki jakieś nadeszły, więc jest fajnie tutaj. Tak to słoneczko by nas tutaj troszeczkę sparzyło. Spotkałem jednego grzybiarza, więc w porównaniu do wczorajszego, można powiedzieć, wysypu grzybiarzy nie było, nie było źle. Grzybków też troszkę udało się nazbierać. Ja jestem zadowolony. Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subika. No i widzimy się na następnym filmiku. Trzymajcie się, cześć Wam.